Dobry wieczór Państwu, witam w kolejnym odcinku, specjalnym odcinku z cyklu Kultura nie śpi. Ja nazywam się Radek Tarach, a dziś moimi gośćmi są znakomici aktorzy Edyta Herbuś i Adam Adamonis. Witam.
Witamy, witamy.
<laughs> Cześć.
Witamy, witamy.
Zawitaliście do miasta Krzywej Wieży ze sztuką Najsłodszy owoc. Jesteśmy tuż po spektaklu. Jak było?
No właśnie, jak było? <laughs>
Dla mnie było super, super. Siedziałem w pierwszym rzędzie, cudownie. No chyba publiczność bawiła się też, widziałem fantastycznie.
Tak, to jest naprawdę bardzo miłe, bo my właściwie przeglądamy się w oczach naszych widzów, naszej publiczności i wtedy wiemy, jak było, bo dajemy z siebie za każdym razem wszystko, jesteśmy rzeczywiście na świeżo po i cały czas ta krew buzuje, buzuje w nas tętni.
Mhm.
No i ten spektakl daje taką przestrzeń do tego, żeby rzeczywiście wyrazić się i w świetnym tekście, i w dynamice, w choreografii. My oboje wywodzimy się też trochę z tańca z Adamem, więc mamy totalnie taką łatwość w wyrażaniu też poprzez ciało. No i tutaj świetnie w tych rolach się spotykamy. Ja uwielbiam grać z Adamem i dzisiaj znowu bawiłam się świetnie.
Ja jeszcze tylko dodam, że właśnie za każdym razem ta publiczność reaguje inaczej i my tak, to jest
I to jest fajne, to jest bardzo fajne.
W innych miejscach się śmieją na przykład.
fajne, bo my w ogóle nie wiemy, jakby nie ma czegoś takiego, jest jakby takiego automatyzmu i to jest akurat właśnie dla mnie fajne, że można cały czas się łapać na scenie i czuć.
Tak, tak, ten spektakl cały czas jest żywy. My jesteśmy ciągle zaskoczeni czymś nowym i właśnie przez to, że reakcja z publicznością, jakby publiczności nas zaskakuje, to też nam dodaje dodatkowych bodźców.
A role filmowe, teatralne, serialowe, czy aktorstwo, tak mówiąc dość kolokwialnie, to jest ciężki kawał chleba?
I zapadła cisza.
O.
Z grubej rury zapytałeś.
<laughs>
Tak, no tak, już.
Czy to jest ciężkie?
<laughs>
Ja mam wrażenie, że to jest najwdzięczniejszy zawód na świecie, najbardziej fascynujący.
A kiedy nastąpiło takie zauroczenie teatrem, tak? Kiedy nastąpiło?
Ja w pierwszym to u mnie była miłość od pierwszego wejrzenia, ale jakby chciałabym zakończyć, że oprócz tego, że jest to fascynujące, to jest to cały czas praca na żywym organizmie, na własnych emocjach, to ciągle na odnoszeniu się też do jakichś swoich przeżyć i czasami też na przykład bolesnych, więc to jest duże wyzwanie i wydaje mi się, że to jest zawód, który wymaga odwagi do konfrontowania się z tym po prostu i do takiej ciągłej higieny, żeby nie popaść też w żadną rutynę, jak myślisz, Adam?
No u mnie to jest tak, że ja myślę, że dopiero teraz odkrywam teatr, bo on jest zupełnie inny niż kamera, bo tutaj nie można zrobić ściemy, a jak jest ściema, to od razu to czuć, bo <laughs> jakby ludzie od razu odbijają. Albo partnerzy tego też wtedy nie mają z czego brać. Więc na tym etapie w moim życiu odkrywam go i to jest fajne, że nie odkryłem go wcześniej, <laughs> tylko teraz. I teraz to jakby myślę, że to jest trochę tak, że aktor im Im starszy, to jest, jak jest lepszy, czyli im, jak to z tym winem jest?
Mhm.
<laughs> No właśnie, że jakby doświadczenie daje bardzo dużą wartość po prostu.
<laughs> Ma dużo doświadczenia, tak? Tego wszystkiego.
Tak, bo chodzi o to, że trzeba wnosić oprócz grania, techniki, ale to trzeba też wnosić to, co przeżywamy w życiu, to, co doświadczamy, jak reagujemy, z czego się cieszymy.
Mhm.
Bardzo dużo trzeba mieć wewnątrz kolorów, żeby umieć nimi żonglować i się dzielić z ludźmi.
Mhm. A czym z perspektywy aktora różni się praca w teatrze od pracy właśnie na ekranie telewizora? Czym to się różni? Jak się pracuje na scenie, a jak się pracuje przed kamerami?
No, tutaj jest duża różnica, bo przed kamerą możesz zawsze to powtórzyć i możesz powtarzać, aż dadzą ci, aż powiedział stop.
No tak. Mm.
Także nie ma czegoś takiego, że to się dzieje tu i teraz i nie ma powtórek. W teatrze jest tak, że kurtyna i światła się zapalają i ty grasz i nie możesz powtórzyć.
Mm.
Musisz cały czas czuć partnera i widzieć i reagować, adoptować się. Za każdym razem jest inaczej, cokolwiek może się wydarzyć. Widzowie tego nie wiedzą, ale wystarczy, że my inaczej przejdziemy, musimy reagować na to.
Mm. Mm.
A dla mnie przed kamerą to są bardziej niuanse i im dużo bliżej jesteśmy tego widza. Tutaj jest trochę po prostu dalej, więc zupełnie innymi środkami.
A macie tak, że jak oglądacie siebie w telewizji, to mówicie, to a mógłbym to lepiej zagrać, mogłem to lepiej zrobić,
O, ja
Zawsze.
<laughs> tak?
nie lubię siebie oglądać.
To jest zawsze, to jest jakaś zmora tego zawodu, <laughs> naprawdę. Dla mnie też, jeśli chodzi o różnicę, to jest po pierwsze ta nieprzewidywalność, że jednak jeżeli coś się wydarzy, tak jak dzisiaj kawałek scenografii na przykład się ożywiło nagle, co nas zaskoczyło, trzeba po prostu to ratować.
Mm.
W filmie, wiadomo, robi się wtedy cut i możemy zagrać scenę od początku, ale to też jest takim fajnym stymulantem do tej czujności i do kreatywności.
Mm.
Jak zareagować na daną sytuację, która jest nieprzewidywalna, która jest dla ciebie zaskoczeniem, tak żeby utrzymać się w tych ramach, które są uzgodnione, tak żeby dać partnerowi szansę, żeby z tego wybrnąć i tak żeby jeszcze pociągnąć cały czas fabułę.
Mm.
Więc to jest cały czas taki trening spontanicznego też reagowania na siebie i uważności na partnera.
Mm.
Ja to bardzo lubię, bo to mnie super stymuluje.
A jak na przykład, będąc na scenie, jak wyrazić uczucia, których się aktualnie w sobie nie ma? Jestem zdenerwowany, a muszę zagrać kogoś, kto jest przeszczęśliwy. Czy ciężko to się robi? Bo każdy ma różne dni, każdy ma różną naturę. Musimy zagrać coś wesołego, coś fantastycznie cudownego, gdzie jesteśmy przeszczęśliwymi ludźmi, a jednak ten dzień nie jest nasz i mamy w głowie różne czasem <laughs> smutne rzeczy, przykre rzeczy, mamy w głowie swoje życie prywatne.
No tak, ale to trzeba wrócić do pana poprzedniego pytania w związku z tym, czy to jest trudny zawód.
Mhm.
To jest taki zawód, że ja, Edyta, zostawiam siebie w szatni i już wchodzę na scenę jako Klaudia w tym momencie.
Mhm. Mhm.
I Klaudia Ma określone cechy i ma określone stany w bardzo konkretnych momentach spektaklu. Więc to, że dzisiaj Edyta jest jej lekko smutno, nie może wpływać na to, że Klaudia ma być radosna w danej scenie, ale też to nie jest...
Mm.
Ja mam wrażenie, że to nie wystarczy wyprodukować tej radości, tylko gdzieś nauczyłam się, żeby użyć tego autentycznego stanu, który jest we mnie, żeby użyć go w danej scenie, czyli przetransformować jakby w trakcie grania tę energię na tą siłę przekazu, która jest w zamierzeniu.
Mhm. A czy pytanie od znajomego mówi, zapytaj, zapytaj.
<laughs>
Czy uciążliwa jest taka praca aktora, który bardzo dużo jeździ po Polsce na przykład, tak? Czy to jest dużo miast, dużo tych spektakli, to jest męczące?
To zależy, jak dużo masz pasji do tego zawodu.
No tak.
Jeżeli uwielbiasz to robić, to masz radochę cały czas, bo myślisz sobie, znowu dzisiaj jadę na scenę, znowu się spotkam z publicznością, znowu zagram.
Widziałem bardzo dużą trasę Najsłodszego Owocu, no jest bardzo dużo spektakli.
Tak. I to jest dla mnie to jest szalenie przyjemne, bo ja uwielbiam ten spektakl, tę rolę, ale szczerze mówiąc, byłam kiedyś w spektaklu, który już dosyć...
Mm.
Czułam się tym obciążona, że poczułam, że ta rola mnie nie rozwija i po prostu z tego zrezygnowałam, więc tak, według mnie, ciekawa jestem, Adaś, twojej odpowiedzi, ale według mnie to jest kwestia tego, jak bardzo lubisz to grać, tę postać swoją i czy cię to rozwija cały czas i czujesz, że cię to napędza, czy czujesz obciążenie, bo wtedy to jest trudne.
Mhm. Mhm. Mhm.
U mnie jest podobnie. Trochę też jest tak, że trudno trafić w takie w 100% tego, z czym się utożsamiamy z postacią.
Mhm. Mhm.
Natomiast po to są też techniki, takie rzemiosło, ilość godzin przepracowanych, w ciele też to jest jakby zapisane. I myślę, że to jest taka też fajna rzecz na życie, że jakby aktor też uczy się, jakby aktor ciągle czeka.
Mhm.
Przyjeżdżamy, jedziemy od dzisiaj od 8, przyjeżdżamy tutaj znowu, czekamy cały dzień i czekamy, czekamy, więc cały czas trzeba umiejętnie podnosić energię, później relaksować ją, cały czas to jest po prostu o tym.
Mhm. Tak, to jest cały dzień jest pracy. Mhm.
No nie można przyjechać i być nabuzowanym, bo po prostu człowiek nie da rady i ją wypuści.
Nie, może nie dociągnąć do końca.
W pierwszych sekundach wypuści wszystko, no i co? Więc to jest fajna taka
Potrzebna jest umiejętność zarządzania energią.
zarządzania energią, tak, bycia na życie. <laughs>
Mhm. A Edyta Herbuś to też znakomita tancerka. Jak to łączy się z aktorstwem?
Właśnie.
Jak to połączyć czasowo na przykład z aktorstwem?
No nie, to już jest kwestia organizacji, ale <laughs>
To było widać na scenie też dzisiaj. <laughs>
Czyli organizacja czasu.
tak, ja po prostu... <laughs> Nie, ja przede wszystkim czerpię bardzo z tej świadomości ciała, którą wypracowałam przez prawie 30 lat tańca.
Mhm.
Ja już dzisiaj nie jestem zawodową, czynną turniejową tancerką.
Jakie 30 lat? O czym ty mówisz?
<laughs> Dziękuję bardzo, jesteś bardzo miły.
Nie, Edytka.
Tak, ale ja czuję, że po prostu to mnie bardzo wzbogaca, że moje ciało tak opowiada tę historię, że jest to dla mnie tak organiczne, że nie muszę nawet wymyślać tego, jak dana postać mogłaby się zachowywać, tylko natychmiast uruchamiam w odpowiedni sposób, w jakimś źródłem, tak, ruchu w swoim ciele i to mi bardzo pomaga też budować postać, więc dla mnie to aktorstwo z tańcem się pięknie ze sobą uzupełnia.
Naturalne to jest po prostu.
No i nie chciałabym musieć nigdy wybierać, nawet nigdy bym nie potrafiła, po prostu to są dwie pasje równolegle jakby żyjące we mnie i tak jak mówię, wzbogacające się nawzajem. Ale to nie tylko ja, Adam też. Adam też jest świetnym tancerzem, troszeczkę w innym stylu, ale...
Też było widać.
<laughs> Prawda?
<laughs> Tak.
Kręciliśmy się dzisiaj.
Kręciliśmy się odrobinę.
Dziękuję za krótką rozmowę.
No.
Moim i waszymi gośćmi była Edyta Herbuś i Adam Adamonis. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękujemy i pozdrawiamy wszystkich.
Dzięki wielkie. Dużo dobrego.